Zapraszam na lekcję, wasza szerokość. To dopaminowy wąż. <clears throat> Dawno mnie tu nie było, ty pijana planetoido. Słyszałem, że cię podstawówka nie oszczędza. Nie pozwalają ci kalkulatorów używać. Heh. Zbrodnia na ludzkości normalnie. Dobra, zaraz coś poradzimy. Dobra, słuchaj, głuchołaku. 14 do kwadratu. Często będzie ci się to przydawać. Takie kwadraty liczb dwucyfrowych. Jak to policzyć szybko? Popatrz. Zapisz sobie 14 jako 10 i 4. I w kolumnie też 10 i 4. I teraz mnożysz to z tym. Zapisujesz 10 razy 10 100. To z tym 4 razy 10 40. To z tym to jest 40. No i to z tym to jest 16. I teraz sumujesz to. Czyli masz 100 plus 40 plus 40 plus 16 to jest 196. Czyli wynik tego potęgowania to jest 196. Czaisz to, spartaczony gumofilcu? Zobaczmy trudniejszy przykład. Dobra, zróbmy coś ekstremalnie trudnego i coś, co nie jest twoją matką, czyli 75 do kwadratu. Rozpisujesz to jako 75, 75. I tak, 70 razy 70 to jest 7 razy 7 i 2 zera, czyli 49 i 2 zera, czyli 4900. Później masz 5 razy 7 i dopisujesz 0, czyli 350. Tutaj będzie to samo zawsze. No i masz 5 razy 5, 25. Sumujesz to z tym, to jest 700. No i dodajesz do tego, masz 5625, dodajesz na koniec, czyli to jest wynik tego potęgowania. Nara.